No, przykładowo, jak kiedyś robiliśmy implanty z grasicy, które efekty były no, bardzo dobre i dlatego, że regenerowaliśmy układ odpornościowy. Efektem tego, czy on był skuteczny, czy nie, było oznaczenie poziomu alfa-tymozyny alfa jeden, czyli hormonu grasicy. Badanie, które bierze, robi się z krwi. Ja chcąc zrobić normę, a jeszcze pracowałem na uczelni, chciałem przy pobieraniu krwi u pacjentów, których no, na uczelni się pobiera bardzo dużo, żeby pobrali pół centymetra więcej przy okazji, prawda, chciałem oznaczyć ten hormon i zobaczyć, jakie są normy. Proszę Państwa, każda y, działalność na uczelni musi mieć zgodę Komisji Etyki, więc ja wystąpiłem o zgodę do Komisji Etyki. Ku mojemu zdziwieniu na początku, potem jak już zrozumiałem, o co chodzi, to się nie dziwiłem, Komisja Etyki zabroniła mi przy okazji pobierania krwi zrobić oznaczenia. Dlaczego? Dlatego, że już się zorientowali, że jeżeli ja oznaczę normę i będę na podstawie tej normy mógł określać, czy ktoś ma uszkodzony układ odpornościowy, czy nie, lub czy go udaje się regenerować, to mogę zagrozić działalnością firm. I tutaj, proszę Państwa, widać, że na podstawowym etapie już Komisji Etyki, która, mówię, no, argumenty były z palca wyssane, widać, jak wszystko jest kontrolowane.